E, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu e, demontaż i montaż e, Sony Ericssona Hazel J dwadzieścia i. E, pierwsze co, oczywiście ściągamy tylną klapkę, e, baterię, e, kartę SIM, jeśli mamy, i kartę e, pamięci. E, następnie e, odkręcamy e, śrubki cztery. To będą śrubki gwiazdkowe. E, tu będą inne śrubki gwiazdkowe, a tu będą o innym rozmiarze. I tu będą takie same jak tutaj w tym miejscu. E, śrubki odkręcone, teraz ściągamy cały tylny korpus. Jego bardzo łatwo się ściąga. O. E, bardzo szybko nam wyszedł. I tu mamy płytę główną. Podwadzamy ją w takim miejscu, by nie uszkodzić żadnych elementów. Delikatnie. Tu mamy taśmę od aparaciku. Podwadzamy i wyciągamy tę tasiemkę, by jej nie uszkodzić. Przyciągamy wysuw na samą górę i widzimy taśmę. Jeszcze taśmy nie ściągamy. Teraz spróbujemy zdemontować przód tego telefonu. Tu mają Państwo specjalny otworek, by odkleić tą tasiemkę, która nam zasłania śrubki. Nie ściągamy jej całej, by nie robić sobie dodatkowej pracy. Demontujemy te dwie śrubeczki. Śrubki odkręcone. Teraz całą tę przednią obudowę, całą przednią ramkę będziemy musieli ściągnąć, ale przed tym wyciągamy tutaj, są zaczepy z jednej i drugiej strony klawiatury.
To jest bardzo dobrze przykle-, przyklejone, tak trzeba troszkę mocniej. O. E, przyklejone na taśmie e, dwustronnej i na zaczaskach. Odkręcamy te dwie śrubki. E, śrubki odkręcone. Teraz e, w tym momencie możemy już e, zabrać się za demontaż przedniej obudowy. Mniej więcej w tym miejscu wbijamy otwieraka obudowy i z drugiej strony i przesuwamy po całości i obudowa nam cała odchodzi. Tu mamy na ramce głośniczek rozmów. Tak jak Państwo widzą, zostało nam jeszcze odkręcenie tych dwóch śrubek, płytki klawiatury funkcyjnej. Zdejmujemy klawiaturę funkcyjną, wyświetlacz w takim miejscu, by nie uszkodzić go. Są tu odpowiednie takie otwory, by podwadzić wyświetlacz. Cztery są. I ściągamy płytkę od wyświetlacza, odłączamy i taśmę główną wysuwu od płytki klawiatury. Akurat w tym przypadku miałem uszkodzenie delikatne wyświetlacza i przy okazji sobie wyświetlacz wymienię.
Odłączamy tą całą zaślepkę i jak widzicie, tu mamy całą tasiemkę tutaj połączoną z płytą główną. Tutaj odpinamy, wyciągamy całą taśmę. Tutaj w tych miejscach podwadzamy, tu i tu, i wyciągamy całość. Tutaj proszę uważać, by nie wyciągać ją gwałtownie i w, nie w tych miejscach, bo uszkodzicie Państwo tutaj tą tasiemkę na głośniku od rozmów. Tutaj w tym miejscu pamiętajcie, podwadzajcie tutaj w tym miejscu, tu i tu delikatnie, i ona Wam sama wychodzi. Jeśli chcemy jeszcze odłączyć tutaj cały nas, nasz wysuw, odkręcamy tu dwa, trzy, cztery, cztery śrubki i nam to w całości to złącze odchodzi. Teraz zajmiemy się ponownym montażem tego telefonu. Tego filmiku. Sprawdzimy jeszcze, czy telefon się uruchamia. Telefon się uruchamia, wszystko jak należy. Dzięki za oglądanie, cześć.